Ten jakiś ten muzułmanin chce rozwalić piramidy, nie? Ten, co się przyczyni do rozwalenia jakiegoś tam wielkiego posągu Buddy, nie? W Chinach.
No.
Nie w Chinach, chyba w Afganistanie.
O, no, w Afganistanie.
W Afganistanie?
No, tylko że to było już jakiś czas temu.
No ale kuźwa pajac, nie? Bo jego zdaniem to obraża jego religię, nie?
Bo to jest wszystko starsze od jego głupiej religii.
No dokładnie, to ma 4,5 tysiąca lat piramidy.
Chińczycy by sobie nie dali, żeby rozwalić Buddy. Jak kuźwa wysłali jeden oddział,
No,
Mało oddział.
mały oddział po 2 miliony, kurde.
Chińczycy nie dali. Ale to było w tym, to było w Afganistanie. Zburzyli tam te posągi stojące, co tam miałem po kilkadziesiąt metrów i tam ileś tysięcy lat.
Mhm. Porypało ich po prostu porypało.
Niemcy zaproponowały, że je kupią i sami je przeniosą. I się nie zgodzili. I co zrobili, to pojechali czołgami i rozjebali. I później powiedzieli Niemcom, że jak chcą, to mogą sobie kupić gruzy. Niemcy kazali im się wypchać.
A za gruzy kazali płacić, co?
Tak.
Ja
Paliło ich.
No już nic z tego nie zostało, no bo to wszystko wyleciało w powietrze.
pierdolę. Z dynamitem, tak? Jakiś.
Więc porażka.
Zero poszanowania dla kultury, kurde. I co im to dało?
Bager, słuchaj, my żyjemy w tych czasach, mamy, wiesz, obsługujemy komputery, prowadzimy samochody, a oni ciągle, nie wiem, uganiają się z owcami.
No dokładnie. Też jakbyś musiał się uganiać za owcą, za swoją randką przez 13 dni, zanim da ci dupę, to też byś musiał być zdesperowany.
A co mam powiedzieć, jak mnie goni zombie, nie? <laughs>
Wpadłem do jakiejś wody, która uleczyła mnie. What the fuck?
To zgarnij trochę ze 3 wiaderka, będziemy mieli studnię.
Nie mam wiadra właśnie, to jest problem. Ale leczące źródełka.
Nabierz w usta, albo zaznacz na mapie.
I znalazłem diament!
Kibice szaleją.
Jej, tak podczas meczu Polska
Pytanie, czy ja mogę się utopić w wodzie, która mnie leczy? Przeprowadzam eksperyment właśnie.
Można?
<laughs> Da się jednak zginąć.
Na pewno sprawdź, bądź pewny.
Ale jak cię leczy, to powinno ci to oddawać życie. To zobacz tak,
Odzyskałem powietrze i już mi przywraca życie.
czy nie przywraca życia, jak nie masz powietrza?
No. Kuźwa, no.
Co za realizm. Co za realizm.
No. No ale sam fakt, że istnieje taka woda, to ciekawe. Teraz nie mogę wyjść z niej.
Bager, może byśmy sprzedawali tą wodę? Zawsze się znajdą jacyś idioci.
Serio, szkoda, że nie mam kubełka, by naprawdę zostawił to nas w bazie gdzieś. Byśmy sobie wpadywali do niej, jak na przykład brakuje nam życia.
Jest chyba 6 wiaderek w skrzyni.
Zaznacz na mapie i pójdź po te wiadra.
Dead point jest dobry.
<laughs> Dead point jest dobry.
Chwila. Ja sobie tutaj zesmeltuję w takim razie Iron.
Wiecie co? Ja potrzebuję jakiś support tutaj.
Napisz do helpdesku.
Ej, Boogie, dużo piasku znalazłem. Chcesz dirt? Znaczy dirt dużo znalazłem.
Jak masz,
Tylko musimy wykopać.
to lepiej spierdalaj, bo za mną cała banda biegnie. <laughs> Kurwa, jeszcze spadłem.
Wojtek, zostaw Bogusia w spokoju. <laughs> Na
<laughs> Cała
Nikt
paleńcu jedno.
banda.
cię nie goni. Przecież idę, jestem koło ciebie, stoję, ej.
Nikt mnie nie goni?
To był Rejken przebrany za zombie, co?
Boguś ma ten, jakieś <laughs> iluzje.
Tak, to się odwróć.
Boguś mówi, co chwilę mnie ktoś goni. Ja patrzę, Boguś biegnie sam, <laughs> nikogo nie ma.
<laughs> Mamy jakiś ma kurde Boguś.
Chodź, Bager, gdzie ty jesteś?
Pod ziemią. Czemu wyszedłeś?
Właśnie mi grę zamknęło mi grę. <laughs>
Myślałem, już się skasowało.
A na przykład tak mi się, tak czytam, czy Boogie nie jest martwy czasem.
Ja też liczyłem na to, wiesz?
Tylko Boogie jest sam przede mną i to troszkę takie dziwne było.
To... Się strasznie zawiodłem.
O, ciekawe, czy mi się skasowały te.
Nie, to się wszystko zaspisuje na serwerze, więc spoko.
Dziękuję.
Boguś, ten kolenda przyszła, weź otwórz.
No właśnie <laughs> widzę. Przyszedł ksiądz po kolędzie. Już zielony jest. Ciekawe.
Zaczął bez nas zaczął.
Boże, on w majtkach jest.
<laughs>
No mówiłem, to chyba ten sam pederasta, co mnie kuźwa wcześniej gonił.
Co za banda zboczeńców po kolędzie chodzi. Ja pierdyle.
Pili ministranci kuźwa w majtkach latają.
Słońce wstaje. Dobra, już możesz się walić, Bager.
Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze ciała promieniami.
Tam się śpiewałeś nagie ciało, ale niech
Lata.
Takie ciała, nie?
ci będzie.
No.
Na to lato.
Dobrze, że Enderman mnie... Ale będą mi kostki podpindalać. Fuck, jeszcze jakieś zombie mnie tutaj...
Od tyłu ci tak, nie?
No, żebyś wiedział.
Tak jak lubisz, Boogie. <laughs> Zapomniałeś powiedzieć tak, żebyś wiedział.
Czekaj, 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 bo tu coś, kurde, jest...
<laughs>
Jakiś różowy creeper zapierdala w moją stronę. Czemu on się nie pali?
A ja wiem, jestem głodny. Zgubiłem mojego świętego ziemniaka. O, zajebiście.
Haha, zabiję go, zabiję go, mam trochę prochu.
Byłaś z wody! No, kuźwa gnojstwo.
Ja już mam 9. level, a wy który macie?
15.
12.
No, walcie się, oszuści. Wycheatujecie.
Mhm.
Poza tym to...
Myślałem coś takiego jak instynkt przetrwania po prostu. Nie cheatowania.
Wiecie co, poza tym głupio zrobiliśmy, żebyśmy się tutaj ten, że tak powiem, na pustyni czerwonej osadzili. Bo teraz muszę
Też tak sądzę. <laughs>
wszystko muszę, że tak przeszczepiać, no.
Przeszczepiać.
Włosy i w ogóle na klacie.
Ha. To jest tylko takie tymczasowe. Później sobie znajdziemy jakąś zajebistą planetę z nagimi kobietami, będziesz kurde się cieszył. Trzeba się chwilę opamięcić.
Wenus? Czyli lecimy na Wenus, tak?
Wenus.
<laughs> Do Wenus.
Znajdujesz dużo uranu.
Ciebie wyślemy na Marsa.
Nie, to jest uran.
<laughs>
My pochodzimy z Marsa podobno.
Te.
Ta.
Podobno na Marsie jest życie.
Bo to mysz z Marsa na pewno.
<laughs> Całkiem fajne.
Fajna bajka była, zajebiście się to oglądało, no.
Nie, dobre to było, kurde, tymi motorami jeździli, nie?
Zajebiście, kurde, przecież to chyba leciało w sobotę, to, nie, jak to było?
Nie, ja już nie pamiętam, jak to leciało, ale
Boogie za młody jest, żeby
O, nie, na
sorry.
pamiętać.
Polsacie leciało w ciągu tygodnia jakoś chyba o 15, a potem jakoś przenieśli jakiś inny dzień tygodnia. Ale motomyszy zajebiste były, naprawdę.
Aha.
<laughs> Co za wspomnienia z dzieciństwa.
A taki fajny attitude miał do życia też. Znalazłem kurwa złoto.
Jej.
Oż, jest. Ich to kilkanaście, tylko muszę uważać, żeby ich coś nie zabiło. Wow! Fucking motherload of gold. Jak mam teraz wyjść? Ja nie wiem, jak wyjść stąd. Jeszcze jest zombie. Ja nie mogę stąd tutaj zginąć, bo nie będę umiał znaleźć wyjścia.
No to lepiej nie giń, bo tam diamenty słyszałem, że masz.
O, please, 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 Bager.
Pieprzyć diamenty, mam złoto, którym najbardziej potrzebuję.
To jest jedyny wyraz. To jest jedyny moment w historii, kiedy nie możesz zginąć i kiedy naprawdę my chcemy, żebyś nie ginął.
Mhm.
Wyjątkowo, Bager. Później jak wrócisz do domu, odłożysz złoto, <laughs> gin ile chcesz.
Rób co chcesz, nie? <laughs> Dzięki, kur.
<laughs> Odłożysz złoto, będziesz mógł ginąć ile chcesz, do woli.
Też czuję, że w momencie, gdy będę odkładał złoto do skrzyni, to któryś z was będzie za mną stał kuźwa z mieczem, nie? To jak się upewnicie, kiedy złoto jest...
<laughs>
Dead. Ja już was dobrze znam.
Bager, złoto dożyłeś? A co? <laughs>
Chyba tak, okej.
Say hello to my siekierka.
Siekierka.
Znaczy my byśmy sprawdzili w takim sensie. Lecę już.
Dobra.
Leć.
<laughs> Pierdolę, jestem już stary, nie będę zużywał swoich nóg.
<laughs>
Złoto wrzucone do pieca. Co my tutaj możemy jeszcze przytopić? Żelazo jakieś gdzieś tutaj miałem.
A tak, przepraszam, a mogę zapytać, po chuj ci to złoto?
Naprawdę.
Muszę zrobić cogs.
A co to jest koks?
Trybiki. Potrzebuję 2 diamentowe i 2 złote.
A do czego ci? A po co ci one?
Żeby zrobić quarry.
A quarry to jest kopalnia?
Tak.
Tak.
I ona będzie kopać też dirt?
Tak, wszystko.
Wszystko.
Zajebiście.
Pa, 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 pa.
I później już nie będzie trzeba robić żadnych, szukać diamentów, bo to się będzie samo znajdować.
Ja pierdolę, ile tutaj ziemi jest nagle. Kogoś...
Houston, Houston. Przygotowuję się do lądowania.
Houston, Houston, we've got a problem, we got a problem.
Przygotowuję się do lądowania. 4, 3, 2, 1, 1,5.
To się nie rozpierdol.
Jej, wylądowałem.
<laughs> 1,5.
Zero, znaczy ten pół powinno być, nie?
Boguś, to ty choinka jesteś z tymi strzałami? Uważaj, bo cię pająk zje.
No, widzę, weź im jebnij.
Czemu ja, kuźwa? Ty... Myślałem, że to ty byłeś, kuźwa. Ej, ale nie zbieraj moje rzeczy. A to jest świnia, kuźwa, na pewno miałeś więcej rzeczy ode mnie.
No na pewno, ciekawa w którą stronę. Miałem 3 życia.
Ja poza panem miałem jedno. To...
Ten, widziałem ostatnio <laughs> dobry tekst, co by było, jakby ten, kobieta poleciała.
Mogłeś... Zostaw moje śmieci, zostaw.
A, zostawić?
No.
Czekaj, to oddam ci... A, to w zasadzie nie miałeś nic takiego ciekawego. Trzymaj diament.
Kuźwa miała wcześniej prawie całe inwentory, teraz mam...
Ten,
O, kurde.
No, ale generalnie śmieci miałeś.
Hej, Rejken, kuźwa, zrób sobie coś z tą głową, bo masz cały czas siekierę, nie wiem, czy zauważyłeś. Boli cię głowa przypadkiem czasami?
wiem, Wizard.
Wizard. Rejken, zrób tutaj Bogusiowi jeszcze jedną linię tych dirtów tutaj, bo on, kurde, będzie ma ludziom mu wolno idzie trawa.
Czy ktoś mi powie, dlaczego tu jest dziura? Ona w ogóle nie idzie, chciałem zauważyć.
Będziesz.
Jakby szła wolno, to bym jeszcze to przeżył, ale ona w ogóle nie idzie.
Bardzo mało dirtów.
Chciałem prędzej powiedzieć, co by było, gdyby w kosmos poleciała kobieta i był jakiś problem na stacji.
A.
Słyszeliście to?
Nie.
Powiedzmy, że kobietka, co poleciała, się nazywa Ania. <laughs>
Wiesz, co ci grozi?
To wtedy na pewno będzie problem, jakby to poleciała, nie?
Houston, Houston, tak, Aniu? Co się stało? Nic. Na pewno. Aniu, co się stało? Nic. Aniu, Aniu, powiedz, co się stało. Domyśl się. <laughs>
So fucking true.
Żeby nie demonizować mojej żony, to można jedynie powiedzieć, że to tak o wszystkich babach jest tak samo. <laughs> Sorry, sorry, widzki naszego kanału.
Ja wam mówię, że tu nie będzie trawy.
Będzie, tylko trochę to będzie trwało, bo to wolno się strasznie robi.
Jest to nie no.
No, no, no. No, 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 no.
Póki potrzebujesz dirtu, to ci wykopię.
<laughs> Nawet go kurwa nie dotykaj.
Nie, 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 teraz mówię na serio.
Nie, już chyba nie. Mam jeszcze trochę. Albo Kobo właśnie gdzieś się zaginął. Gdzie jest ten kurwa dirt?
<laughs> Sprzedałeś. Zamieniłeś na inny dirt.
To wykop go jak możesz.
Dobra, mam 38.
Oh yes! UPKA motherfuckers! Mamy quarry! Hey, hey, yes, no.
Tak? Gdzie?
Właśnie mam w ręce.
To wiecie co?
Fuck!
To
Ale się namęczyłem, żeby to wszystko zrobić. Ale was fajne potwory gonią z czapkami fajnymi. Ja tu macie fajnie.
wszystko ja zgarnąłem, ale...
No właśnie chyba Boogie zgarnął wszystkie.
Tylko nie za bardzo rozumiem, dlaczego one do mnie nie podchodziły, tylko szły za Rejkenem.
O, czapkę chcieli jego.
Bardziej przystojny jestem. Kurde.
Jak się zmienia czapki?
Add F4.
Czemu tylko zaparkowałeś jeden statek, co?
Sorry, byłem busy.
No ale dobry pomysł miałem z tą wodą właśnie. Wodowanie statków. Hej. Dobra, jeszcze zrobimy w takim razie quarry markers.
Gdzie masz te quarry?
No w ręce mam.
A, myślałem, że położyłeś.
Nie no, co ty.
A czym to będziemy musieli zasilać?
Na początku jakimiś takimi najtańszymi węglowymi właśnie.
Węglem. Idę po kolejny samolot. Helikopter. Naprawdę, muszę zmienić tą literkę Z, bo co wciskam, żeby do góry lecieć, to mam mapę na full screen.
Kurwa.
Panowie, trzeba się zastanowić, gdzie chcemy postawić to nasze quarry.
Nie wiem, na zewnątrz?
Na zewnątrz.
A byśmy tak od góry dali.
<laughs>
<laughs>
Można zrobić albo właśnie na zewnątrz jakąś dużą, albo pod nami na przykład w tym naszej tej górze.
Ale ten, nie w tym biomie. Wejdź do jakiejś, nie wiem, dżungli, żeby był normalny dirt, a nie piasek.
Ale nie, tu będzie też chyba.
No a to będzie w cholerę daleko, trzeba biegać, Rafał, tego, żeby za każdym razem na przykład ruszyć węgiel.
Normalnie.
I trzeba będzie rury pociągnąć to daleko. No jak chcesz, mi to rybka właściwie.
Nie, to walni to gdzieś pod górę naszą i tyle. Tylko tak odpowiednio głęboko, żeby.